Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam o mało znanej metodzie zarabiania pieniędzy w internecie, która gwarantuje bardzo duże zyski przy bardzo niewielkich inwestycjach zarówno czasu, jak i własnego kapitału. Co oznacza, że możecie całkiem sporo zarabiać, mówimy tutaj o kwotach rzędu trzydziestu do pięćdziesięciu tysięcy miesięcznie przy niewielkiej ilości godzin, którą e, będziecie musieli przepracować. Więc tak, trzeba będzie wykonać jakąś pracę, ale nie trzeba będzie dużo inwestować w reklamę, nie trzeba będzie dużo inwestować w ten biznes, a zyski są bardzo duże. Oczywiście zanim zaczniemy, standardowo proszę Was o subskrypcję, łapkę w górę oraz napiszcie mi w komentarzu, o czym mają być następne odcinki, ponieważ na tej podstawie właśnie rozwijam ten kanał i dodaję materiały, które Was interesują. Więc zacznijmy od tego, co to jest za metoda. To nic innego jak consulting. Consulting bardzo często kojarzy się z jakimś konsultantem, nie wiem, z kimś na call center albo z jakimś konsultantem Oriflame'a, ale tak naprawdę to nie ma nic z tym wspólnego. Consulting bardzo zbliżony jest do coachingu, ale ma pewne różnice. Coach, czyli taki trener, stara się motywować swojego klienta, stara się pomagać mu osiągać cele, wyciągać pewne informacje z niego, żeby on sam dochodził do pewnych spraw, a konsultant różni się tym, że dostarcza konkretnych rozwiązań. Czyli powiedzmy jest sobie jakaś firma, która ma problemy na przykład ze sprzedażą i konsultant mówi, co trzeba zrobić, żeby te problemy rozwiązać. I teraz tak, jakie są plusy tego biznesu? Przede wszystkim jest to duży zysk z małej listy adresowej, nie potrzebujesz e, się jakoś specjalnie reklamować. Ponadto jeżeli zdobędziesz klienta, to zazwyczaj ten klient płaci dużo, pod warunkiem, że widzi efekty i zostaje z Tobą na bardzo długi okres czasu, więc masz po prostu fajne pieniądze z tych ludzi. Ponadto nie trzeba tutaj poświęcać jakoś e, dużo czasu, ja zaraz powiem trochę na temat tego czasu. Nie musisz być w żaden sposób techniczny, nie musisz być jakiś super ogarnięty w internecie, wystarczy, że masz komputer, masz telefon i to jest tak naprawdę wszystko, co potrzebujesz. No i oczywiście potrzebujesz wiedzy. E, możesz wykorzystywać do tego też jakiegoś Zooma, Click Meeting i tak dalej, ale prawda jest taka, że możesz też używać Skype'a lub zwykłego telefonu. Więc nie potrzebujesz wielu rzeczy, żeby zacząć, a zyski z tego są bardzo duże. E, powiedzmy, że ja na przykład biorę dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt złotych za cztery godziny konsultacji. Tak brałem do tej pory, ale teraz z tego zrezygnowałem, ponieważ raczej przeszedłem już na usługi, a konsultacje zostawiłem dla moich klientów mentoringowych. Co ciekawe, dzisiaj jeszcze można nabyć mentoring po obniżonej cenie, więc jeżeli byłbyś zainteresowany takim rocznym mentoringiem, gdzie będę Ci doradzał, to link znajdziesz pod tym nagraniem. Więc tak, jakim konsultantem można być? Przede wszystkim to może być jakiś konsultant do spraw żywienia, więc jeżeli interesujesz się dietetyką, to możesz pomagać kulturystom i tego typu właśnie osobom. Może to być jakiś konsultant do spraw przywództwa, budowania zespołu, może to być doradztwo reklamowe, jeżeli znasz się na reklamę na Facebooku, YouTubie, tego typu serwisa. Może to być doradztwo w zakresie marketingu internetowego, tak na przykład, które ja robię. Może to być doradztwo finansowe, emerytalne, więc możesz doradzać klientom, w jaki sposób mogą zarządzać swoją gotówką. Oczywiście Ty nie możesz w świetle prawa udzielać im rad, tylko powiedzieć, co Ty byś zrobił. Możesz dzielić się swoją prywatną opinią E, możesz też mm, na przykład być doradcą do spraw efektywności, produktywności, możesz być doradcą, konsultantem do spraw redukcji stresu i tego typu rzeczy. Więc jest naprawdę bardzo wiele gałęzi, bardzo wiele dziedzin, w których możesz pomagać innym ludziom i za to otrzymywać spore wynagrodzenie. Musisz wiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, że na każdym rynku, na każdym, są ludzie, którzy nie mają pieniędzy, którzy mają powiedzmy tak średnio pieniądze i są ludzie bardzo bogaci. I zazwyczaj na consulting zgłaszają się ludzie bardzo bogaci. Czyli tacy ludzie, którzy mogą Ci zapłacić dużo pieniędzy pod warunkiem, że dostarczysz im wyników i efektów. Dam Ci przykład. Przychodzi do Ciebie klient, który robi obrót rzędu dziesięć milionów rocznie. I Ty mu pomagasz na przykład w marketingu. Ten klient zaczyna dzięki Tobie zarabiać dwanaście milionów rocznie, czyli zarabia dwa miliony więcej niż zarabiał, zanim zacząłeś mu pomagać. Te dwa miliony rocznie dla niego to jest bardzo dużo. Jeżeli nawet dałby Ci powiedzmy z tego dwieście tysięcy rocznie, to i tak to jest dla niego dobry interes. Więc e, konsultant może fajnie zarabiać, można tutaj rozliczać się za godziny, tak jak ja to robiłem, lub można rozliczać się po prostu za efekty. E, to też daje fajne możliwości rozwoju. I teraz to może wydawać się dla Ciebie bardzo trudne. Ja pierwszy raz, kiedy skorzystałem z tej metody w dwa tysiące jedenastym roku, zainwestowałem sto złotych, a wyciągnąłem sześć tysięcy z powrotem. Um, ale trzeba tutaj pogodzić się z myślą, że będziesz brał duże pieniądze za doradzanie klientom. I to jest chyba największy problem. Ponadto możesz mieć takie obawy, czy sobie poradzisz, czy jesteś w stanie klientowi dostarczyć tych wyników i efektów i tak dalej. Ale ja Ci pokażę, jak to zrobić w bardzo prosty, łatwy sposób. Załóżmy, że klient wykupuje cztery godziny konsultacji. To nie jest tak, że od razu spotykamy się na cztery godziny, bo gwarantuję Ci, że po pół godziny nie będziecie mieli o czym gadać. Więc rozdzielasz to na osiem sesji po trzydzieści minut. I teraz w ciągu tych trzydziestu minut klient Ci mówi, co zrobił, jakie miał wyniki, efekty, no i Ty mu doradzasz, planujecie następne zadania i spotykacie się następnym razem. Ja teraz takie coś wprowadziłem do mojego mentoringu, że powiedzmy, mówisz mi, jakie masz problemy, ja Ci mówię, co trzeba zrobić, w jaki sposób je rozwiązać, daję Ci plan działania, spotykamy się za tydzień, mówisz mi, co zrobiłeś i po prostu tak działamy. Z tym, że jest to znacznie tańsze w mentoringu. Ale wracając do tego konsultingu. Więc jeżeli będziesz w jakimś biznesie i będziesz rozmawiał z klientami, to zauważysz, że oni mają bardzo podstawowe i bardzo podobne problemy. Na przykład w biznesie internetowym są to trzy główne problemy, ale w stacjonarnym też. Trzy główne problemy, które mogą mieć klienci. To jest słaba sprzedaż, brak, brak cash flow, brak płynności finansowej i niska marża. Czyli trzy takie bardzo podstawowe problemy. Każdy klient praktycznie, z którym będziesz gadał, będzie mówił Ci, że ma problem w tych e, trzech obszarach. I praktycznie w każdym biznesie, w każdej, w każdej niszy są pewne podstawowe problemy. I teraz jak bardzo efektywnie y, rozwiązywać problemy, a przy okazji zrobić wrażenie na klienta. Bierzesz sobie kartkę, długopis, tak, zwykłą kartkę tutaj.
Długopis i dzielisz sobie to powiedzmy na pół. Wypisujesz problem, rozwiązanie, tak? Ja to nazywam taka paczka trików. I teraz tak, po jednej stronie wypisuję sobie problem, na przykład jest to e, słaba, słaba sprzedaż, tak? E, może to być cash flow albo niska marża. I teraz tak, jeżeli klient ma słabą, słabą sprzedaż, to zastanawiam się, co ja mogę dla niego zrobić, a czy co mogę mu doradzić, bo ja nic za niego tak naprawdę nie robię, co ja mogę mu doradzić, żeby zwiększył swoją słabą sprzedaż. Czyli można to zrobić na kilka sposobów. Zwiększyć ilość nowych klientów, zwiększyć wartość koszyka, czyli zrobić upselling, e, zwiększyć częstotliwość zakupową, zwiększyć ilość bonusów, poprawić ofertę, dać deadline'y do oferty, e, zmienić ewentualnie rynek, dodać sekwencję follow-up, dodać konsultacje do swojej oferty. Jeżeli klient ma na przykład problem ze słabym cash flow, to można tu stosować ka- kampanię krótkiego kalibru, multikampanię, przedsprzedaże, membershipy, webinary, product launche, kampanie i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli po lewej stronie wypisuję sobie problemy, jakie może mieć klient, a po prawej wypisuję sobie rozwiązania, które ten klient może zastosować u siebie. I teraz zobacz, przychodzi taki klient i mówi mi: Adrian, wiesz co, mam taką sytuację, że inwestuję w reklamę, ona się zwraca, ale mam bardzo słaby przepływ pieniędzy przez firmę. Czy mógłbyś coś poradzić? Wiesz, mamy dużą listę, ale mamy bardzo mały właśnie cash flow, musimy długo czekać na zwroty z inwestycji. A ja mówię mu tak, a słyszałeś kiedyś o kampaniach krótkiego kalibru? No nie. Słuchaj, zrobimy taką krótką kampanię, ona będzie trwała cztery dni, taką specjalną wyprzedaż, ci powiem, jak to zrobić. I gwarantuję Ci, że będziesz bardzo szybko w stanie po prostu część swojej listy spieniężyć. No i naraz się okazuje, że klient to stosuje, wow, zarobił sto tysięcy, dwieście tysięcy, tak? I jest zadowolony. Więc Twoja współpraca się już mu w tym momencie opłaciła. Więc po to są właśnie te paczki trików, po to to wszystko jest, żeby po prostu całą tą robotę, całą tą pracę przyspieszyć. I teraz jak to u mnie wygląda w praktyce? Jak wygląda proces reklamy, przekonywania klientów do konsultingu, a potem dostarczenia tego produktu? Zazwyczaj piszę krótką ofertę. W tej ofercie mówię, że jestem w stanie rozwiązać problem klienta, czyli mówię, co dla niego mam, co mogę dla niego zrobić i co musi zrobić, żeby to mieć. Więc po prostu oferta składa się z takich trzech rzeczy, nie? Mówię, co dla niego mam, mówię, że mogę mu pomóc rozwiązać na przykład problemy w zakresie reklamy i tak dalej. Co to dla niego zrobi? Mówię, że dzięki tej reklamy będzie miał więcej klientów i tak dalej. I co musi zrobić? Podaj mi swój, swój numer telefonu, numer tele, swoje imię i umówimy się na bezpłatną piętnastominutową konsultację, gdzie sprawdzę, co robisz i za darmo doradzę Ci, co masz zrobić. A jeżeli będziesz zadowolony, to potem możemy wejść w współpracę, jeżeli nie, to podziękuję Ci i będziesz miał darmowy plan, co masz robić. Więc jest to taka oferta mafijna, bo klient z jednej strony otrzymuje bezpłatną konsultację, dostaje wiedzę, co ma robić, a z drugiej strony, no klient tutaj nie ma nic do stracenia. Więc bardzo chętnie ci klienci z tego korzystają. Dobra wiadomość jest taka, że nie potrzebujesz zbytnio dużej ilości klientów, bo jesteś w stanie za pomocą takiej rozmowy przekonać przynajmniej co trzecią osobę do tego, żeby od Ciebie kupiła bardzo drogą usługę.
I teraz tak, rozmawiasz z tym klientem i mówisz mu, powiedz mi trochę więcej na temat swojego biznesu, e, powiedz mi, co robiłeś do tej pory, co dawało efekty, co efektów nie dawało. Tak, i ja sobie po prostu piszę. Piszę sobie, notuję, co klient robił, co działało, co nie działało i tak dalej. E, I teraz szukam, jakie ma problemy. Zazwyczaj będą to trzy problemy, właśnie te trzy główne z tej paczki trików. I teraz mówię mu, słuchaj, mówiłeś mi, że twoim problemem jest słaba sprzedaż. I przechodzę teraz właśnie do konsultacji, a jednocześnie do sprzedawania. To jest takie sprzedawanie podprogowe. Mówię klientowi, widzę, że masz słabą sprzedaż i słuchaj, musimy wprowadzić kilka rzeczy. Musimy dodać nowe źródło klientów. Musimy zwiększyć zyski z tego źródła klientów, którego już masz. Będziesz musiał wprowadzić upselling. Czy stosowałeś upselling? Z tego, co mu mówiłeś, nie stosowałeś, nie? Czy w Twoich ofertach są tak zwane deadline'y, nie? Czy, czy rynek, na którym sprzedajesz, to jest ten najbardziej efektywny rynek? To będziemy musieli sprawdzić, musimy sprawdzić, czy po prostu nie lepiej by było zmienić segment rynku i tam jeszcze więcej na tym zarobić. Czy wprowadziłeś do swoich ofert konsultacje? Jeżeli nie, to powinieneś prowadzić konsultacje, bo to strasznie zwiększa konwersję, nie? I czyli doradzam temu klientowi, mówię mu, co ma robić na podstawie tej paczki trików, którą sobie tak naprawdę wcześniej stworzyłem, tak? I pokazuję mu, co mam robić. To jest tak zwana demonstracja mocy, czyli pokazuję, że jestem w stanie rozwiązać problem klienta. I klienci bogaci nie podejmują decyzji na podstawie tego, jaki ty masz samochód, dom i tak dalej, kim jesteś, tylko sprawdzają, czy jesteś w stanie rozwiązać jego problem. Jeżeli ten klient wierzy, że jesteś w stanie rozwiązać jego problem, bo właśnie a on nie wie, że ty masz taką paczkę trików, a z drugiej strony no to, to, to jest coś, co ci ma pomagać w robocie, nie? Więc jesteś w stanie rozwiązać problem klienta i klient na to widzi, patrzy i mówi, no kurde, ten gość wie i rozumie mój biznes, wie jak mi pomóc, bo rozumie mój biznes, wie jakie mam problemy i wie co konkretnie trzeba zrobić, żeby ten biznes mi e, rozwinąć, tak? No i zobacz, teraz dzieje się cała magia, więc mówisz mu o tym wszystkim, mówisz mu tak, słuchaj, ja Ci dziękuję za rozmowę, mam nadzieję, że dostarczyłem Ci dużo wartości i teraz są dwie opcje. Pierwsza opcja to mogę Ci powiedzieć o mojej ofercie, możemy tutaj popracować razem, wspólnie, pokażę Ci, w jaki sposób ten problem rozwiązać, będę nad tym wszystkim czuwał lub po prostu sam sobie to wdrożysz. I większość klientów zapyta Cię, dobra, powiedz mi więcej na temat Twojej oferty. I w tym momencie przedstawiasz swoją ofertę, mówisz, ile to będzie kosztowało, co będziecie robić, jak się będziecie spotykać i tak dalej, i tak dalej. No i, i to, to jest tak naprawdę wszystko. I w tym momencie dajesz mu dane do faktury. Gwarantuję Ci, że co trzecią osobę jesteś w stanie przekonać do produktu za dwa trzy tysiące złotych. I teraz e, cała zabawa polega na tym, żeby zdobyć sobie kilku takich klientów i sobie na przykład pracować w poniedziałek od dziewiątej do dziewiątej trzydzieści z jednym klientem, potem na przykład od dziewiątej czterdzieści do powiedzmy tam dziesiątej dziesięć, nie? Z drugim i tak dalej. Znowu dziesięć minut przerwy i tak dalej. I nie potrzebujesz dużej, dużej ilości klientów, potrzebujesz kilku klientów.
A jeżeli na przykład poczujesz się coraz pewniejszy siebie, będziesz miał lepsze wyniki, efekty, fajne case'y, to w tym momencie możesz zwiększyć swoje ceny, tak? I będziesz miał jeszcze mniej klientów, będziesz miał lepszych klientów, a zarobki będziesz miał jeszcze wyższe. Tak to po prostu działa. I stajesz się tak zwanym konsultantem do spraw czegoś tam. I w tym momencie jesteś w stanie wyciągać naprawdę duże pieniądze z rynku, z najlepszych klientów, tak? Z tych najlepszych klientów przy bardzo małych nakładach na reklamę. Dobra wiadomość jest taka, że jak klienci są zadowoleni, to zazwyczaj wracają i kupują kolejny raz. Czyli możesz takiego klienta mieć nawet w biznesie pół roku, rok i tak dalej. Więc tutaj naprawdę masz świetne możliwości zarobkowe przy niewielkich inwestycjach. Jest to metoda, z której stosunkowo jeszcze mało osób korzysta, więc warto właśnie wziąć ją pod uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie bardzo, bardzo wartościowy. Jest naprawdę sporo wart, więc proszę Cię przynajmniej o to, żebyś zostawił łapkę w górę, komentarz i zasubskrybował ten kanał. Zachęcam Cię również do zobaczenia mojego poprzedniego materiału, w którym mówiłem, czym tak naprawdę jest bogactwo. Więc zaraz Ci się wyświetli możliwość przejścia do tego filmu. Trzymaj się, hej!